Multimedialne formy, atrakcyjny przekaz i tradycyjna treść. Umiejętne połączenie tych składników sprawia, że nawet najbardziej skomplikowane tematy można bez trudu przenieść na szkolny grunt i zachęcić dzieci do samodzielnego myślenia.
W naszej szkole się robi tak, że się dzieci w szkole piszą na kartkach, jakie osoby mają być w samorządzie i się wrzuca do takiej skrzynki i potem pani liczy i ogłasza, kto jest w samorządzie.
Tak wygląda idea samorządności w Szkole Podstawowej nr 25 imieniem Stanisława Hadyny w Chorzowie. A tak lekcja prowadzona przez Teresę Białowąs, laureatkę konkursu na najciekawszy scenariusz Śląskiej Lekcji Samorządowej.
Kogoś, kto będzie decydował, jaką odpowiedź.
Obok prezentacji dotyczącej funkcjonowania samorządu, historii gmachu Sejmu Śląskiego i najważniejszych wyzwań stojących przed władzami regionu, dzieci miały okazję uczyć się samorządności w praktyce, pracując w grupach nad odpowiedziami do testu wiedzy. Mogły także osobiście poznać marszałka Adama Matusiewicza, który z ostatniego rzędu przyglądał się ich pracy.
Jestem pod bardzo dużym wrażeniem, bo dzieci bardzo szybko się uczą. To lekcja jak lekcja nie mogła trwać dłużej jak 45 minut. Dzieci bardzo ładnie opanowały materiał. Ja powiedziałbym tak, że chciałbym, żeby tyle o samorządzie województwa śląskiego wiedział każdy dorosły, co dzisiaj wiedzą już te dzieci.
Sama wiedza teoretyczna to jednak nie wszystko. Dzieci miały możliwość przekonania się, że samorządność to umiejętność słuchania racji innych i wspólne podejmowanie ważnych decyzji w przypadku poszukiwania poprawnych odpowiedzi na pytania nie zawsze trafnych.
Z tymi, którymi się dogadywałam, no to oni mówili inaczej, no to też trzeba ich czasami posłuchać.
Czyli wprowadzili cię w błąd.
Mhm.
Bez względu na wynik wszyscy byli zgodni. Tego typu lekcje są zdecydowanie ciekawsze niż te tradycyjne, a wiedza o regionie i mechanizmach nim rządzących zwyczajnie potrzebna.
Człowiek potrzebuje korzeni i skrzydeł. Uważam, że to zdanie jest bardzo trafne. Człowiek musi wiedzieć, skąd pochodzi, w jakim środowisku żyje, w jakim się obraca i poza tym musimy tak kształtować młodego człowieka, żeby on w przyszłości właśnie był przygotowany do uczestniczenia w życiu społecznym, żeby nie był tylko bierną jednostką, ale właśnie żeby uczestniczył w tym życiu aktywnie.
To aktywne uczestnictwo trzeba zaszczepiać już od najmłodszych lat, a lekcje takie jak ta, realizowane z pomysłem i zaangażowaniem, pozwalają budować trwałą więź z regionem i jego tradycją.
Pozdrawiamy, panie marszałku!